Siema, z tej strony Macio i dzisiaj nagrywam grę chodzi w tej grze o to, żeby w 2 minuty zdobyć 100 punktów za zrzucanie różnych przedmiotów. Sterowanie jest banalnie proste. Używa się myszki i klawiatury. <clears throat> WASD się chodzi, a klawiszami myszki się wszystko zrzuca. I tak. Musimy wszystko pozrzucać, co się da. I żeby wyżej podskoczyć, musimy się o ścianę opierać. Odkryłem to chwilę temu, ale bardzo przydatne, bo dzięki temu możemy wyżej wyskoczyć. O, właśnie tak. A bez odbicia po ścianie nisko się skacze. Przeciętnie. <clears throat> Musimy teraz zniszczyć jak najwięcej. Musimy zdobyć 100 tysięcy. Co jest, no, nie za bardzo trudne. Jeżeli zdobędziemy te 100 tysięcy, to znaczy, że wygraliśmy grę. Ja już wygrałem. Tylko że jeszcze runda się nie skończyła. Gra trwa 2 minuty. Ale w te 2 minuty można wyrządzić takie szkody. Wystarczy, że nabije się 100 tysięcy i już się wygrało. Co jest oczywiste, że nabije się więcej, no, bo się gra, no. Nie nabije się równo 100 tysięcy. Opłaca się rozwalać wszystko z półek i książki, bo książki dają niezłego kombosa. I u dołu są pokazane kombosy, jakie zarobiliśmy. Teraz na przykład jak zrzucę te trzewiki, to na dole się pojawią się takie napisy i to będzie pokazane, no, ile zdobyłem punktów za rzucenie. I właśnie po zdobyciu tych 100 tysięcy wygrywa się grę. Jeżeli się nie zdobędzie, to się właśnie ją przegrywa. Ja zakończyłem pierwszą rundę z wynikiem 142 tysiące. <clears throat> I rozegram jeszcze jedną rundę i będę kończył. Fabuła tej gry jest banalnie prosta. Ogółem to pan lub pani zostawili nas w domu samych i my się chcemy za to zemścić. Musimy wszystko porozrzucać na środek pokoju. Czy na środek pokoju? Nie, no na dół wystarczy. Nie? Zdobyć 100 tysięcy punktów i wygrać. <clears throat> A więc nie wiem, czy mi się to drugi raz uda. Ale twierdzę, że tak, bo za trudne to nie jest.
I jak już mówiłem, żeby wyżej skoczyć, trzeba się po prostu przytrzymać ściany. Myszkę skierować w stronę ściany i skoczyć. Skacze się spacją, a normalnie tak chodzi i w ogóle strzałkami i atakuje się różne przedmioty klawiszami myszki, co jest takie sobie. O. Ile zdobędę punktów? Już nie chcę się tamtego zrzucać, bo... O, śmietnik. Grę można znaleźć na stronie cda.pl. W opisie filmu będzie link do tej gry, jak i do strony. No to chyba wszystko. Dokończę jeszcze tylko rundę i kończę. I naprawdę, gra jest fajna. Zajmuje trochę czasu. Szybko, zniszczą 17 sekund. Już więcej nic nie zniszczę, chyba że coś stąd jeszcze zrzucę. <clears throat> I polecam tą grę. I na dziś to będzie koniec. A więc na razie.